Bank jest najgorszy ze wszystkich. Kogo mamy? Mamy jakiegoś Death Acera.
Ja najbardziej lubię konsula. Konsula w domu.
Mamy przesrane. Sobie zobacz level Death Racer. I Aleksandra. Sobie popatrz na levele. Aleksandra mi podjebał tą. Liona. Sfeliebany. Sorry, mogę ci dać szminkę. Chcesz szminkę? No dobra. Kurwa, cwel jebany zabrał mi Liona. O.
Kurwa. Ale to sobie on gra Aszką.
No.
Jak gra Aszką, to może coś ugrać, wiesz? Zwłaszcza patrząc na jego skiny i na to, że ogarnia, że
No, no panie, on ma skina do elity. Każdy ma aż elit.
nie każdy, on nie ma. Jak widzisz, go nie stać, bo tylko sklep.
Ma skina do Ash Elite.
No, ale wiesz, że on mógł sobie wykupić albo coś. O ja, bo ja ci gadam, że...
Znaczy są dwie Ash Elite, tak? Jest ta z Outbreak Packsów i jest ta, którą dostajesz za darmo.
No, to ta z Outbreak Packsów jest gdzie?
Ale szczerze, szczerze to nie wiem, dlaczego oni zrobili tak, że po prostu ją dostajesz Ashkę tak darmo. To jest idiotyczne, bo Elity?
Bo się ludzie jakoś...
Inny skin. No taki camo, taki no, taki właśnie, jak to nazwę? No takie czarne camo na tym swoim pasku.
Bardziej siekierę?
Na tym swoim pasku, nie? Takim. Ma takie, jak to się nazywa?
Na dole są.
Szare camo. No dobra, okej. Ten,
My nie mamy fuse'a. Zajebiście.
Dobra, następna runda idziemy Jackal, Fuse i Lion. Które mają przesrane, nie? Nie Jackal, Fuse i Dokkaebi, sorry. Jackal, Fuse i Dokkaebi.
Tylko proszę mi nie odstrzelić od razu.
Kurwa. No, kamerę zniszczyłem. <laughs>
Ja rzucam drona, dronuję.
Dobra, ja pilnuję, żeby nikt nie piknął.
Tam masz. Dobra, wystraszony. Lecę dalej dronem. Wystraszył się, ale nie pobiegł z powrotem chyba. Ale już byście weszli, kurwa. Dobra, kurwa. Słyszałeś? No nie.
O chuj, jak mnie wystraszył!
O, tu jest, za mną. Aha, nie no, spoko.
Kurwa.
Na pewno.
No to nie żyjemy.
Kurde, Pro League Dog.
Na pewno.
Na pewno, jaki level miał? Aha, nie no.
Ale patrz, jakie lagi. Patrz, jakie lagi, kurwa, mam.
No on, kurde, ma 100 w pingu, więc. Dobra, pamiętajcie, teraz, a no tak, bo teraz defend, nieważne.
No.
Nieważne. Dobra, ja idę moją strategią.
No ja biorę standardowo. Ja idę standardowo.
Albo dobra. Kim? Aha, Frostka. No dobra, to wiesz co, to ja pójdę. Albo, o.
Człowiek zastanawiam się nad wzięciem Vigila. Strasznie dobrze mi się strzela tą jego strzelbą, ale nie.
No on ma fajną strzelbę, ale ja ją wziąłem.
Ale ona jest zajebista, kurwa, ta strzelba.
No ona jest zarąbista.
O, stal damaskańska. Stal damaskańska widzę.
Jaka stal masz tańska. O, mi Tito ma ten sam skin, jaki ja mam na broń.
No to ci... Ale nie, na serio.
Tito.
Ty masz live, to jest stal damaskańska, tak się nazywa ten.
A no tak, no to jest od tego, od Season Passa się dostaje. Mi tak, no wiadomo, Damaskus, no to jest fajny.
Ale wiesz,
Fajny, ale... Fajny, ale nie tak nudzi się, nie?
wykucie Damasku nie jest proste.
Nudzi.
Ale panowie, wiecie, że wykucie Damasku jest prawie niemożliwe, jeśli się nie wie podstawowych rzeczy o wykuwaniu tego metalu.
Wiem, mój przyszywany ojciec ogląda dużo takich budowanie broni, takich tam rzeczy.
Wykute w ogniu ogląda?
Tak.
Jest... No, to powiedz mu, że ja bardzo go lubię za to. Nie, ale serio, ja uwielbiam ten film.
Co ty kot? Kary, cóż ty zrobił? Mój kot właśnie wskoczył mi do czystych ciuchów, nie? To wszystkie moje czyste ciuchy są brudne.
Weź się rozwalcie te plecy. Złomy. Kurwiają czasem.
<laughs> Death Racer.
Ale nie otwierzcie im dziurawiąc podłogę.
Dobra, ja stąd wypierdalam. Mają Twitchkę! Już nie mają Twitch dronki. Aha, oni mają Bóg albo Sledge albo coś.
Dobrze, to dobrze, bo nie
Patrzę po kamerach.
live, ale może byś został w tym jednak.
Czym?
W pokoju.
Mogę.
No to... Ale po co byście te podłogi podziurawili?
Nie wiem, co nie. Ktoś miał shotgun.
Ja też nie.
A, bo ten ktoś z shotguna do dronów strzelał. <laughs>
Ale czemu oni kurwa zrobili tyle te ściany? Kurwa mać.
Nie wiem.
Ja. Nie. Tak.
Aha.
Aha, oni idą, oni idą. Mountain też. Trzy osoby.
No to nie mamy.
Dobra, będzie niespodzianka. Joki! Haki. Oni mają Diamonda. Typek Hibana jest w Diamondzie. Myślisz, że my mamy szansę na Diamonda? No co za haki jebane. No to jest kurwa nie fair. Mountain, mountain, mountain. Mountain jest... O dobra, nieważne, Mountain nie żyje. Myślę, że my kurwa mamy szansę, żeby
No kurwa, co to za lagi jakieś kurwa mam?
wygrać.
No kurwa.
Nie wiem. O.
No.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Ja tą Hibanę znaczy tą, no Hibanę rozebrałem.
Ale oni dość sporo tego recoila dodali po update'cie, nie? Do Eli. Więc trudne. Więc ja chyba Eli po update'cie nie używałem, wiesz. Dobra. Dokkaebi, Lion i Jackal. Mamy Jackala i mamy Doki. Dobra. Dobra, jeżeli, jak, Łukasz, jak znajdziesz, nie, dupa to, jak znajdziesz jakieś ślady nóg, to wołaj i wtedy ja włączę Liona i Kubik zadzwoni.
Ale nie mam nic do przepalania.
Tylko mów, jak znajdziesz, nie?
No.
Locate the biohazard container.
Tak, powiedz, jak znajdziesz i od razu skanuj. My wtedy dzwonimy i ja wtedy skanuję. O to chodzi. Potrzebujemy jeszcze do tego fuse'a, nie? Bo wtedy to jest ekstra wkurzające, jeżeli oni fuzują albo my.
No, bo tak najczęściej jest.
Dlaczego oni mają dół, a my nie? To wkurwia.
No bo to wiesz, to jest zależne.
Nie, ich nie ma na dole. Na samej górze pewnie.
10 seconds.
Tam gdzie my?
Nie wiem, no oni są na samej górze. Oni są tam, gdzie my chyba byliśmy, wiesz.
5 seconds.
Ja udaję trupa i czekajcie, ja sobie biorę tego drona, ja sobie jadę, ja sobie teraz znajdę punkt.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
Aha.
Biohazard container located.
No fajnie, że typek wyszedł.
Aleście sobie znaleźli.
Dobra, tu gdzieś jest kamera. Gdzie ta kamera była? Tam jest. Nie ma kamerki.
A nie mówiłem, że mi się dobrze strzela?
Oni mają frostkę?
Nie, ale za to mamy telefonik i kamerki.
O kurwa.
No kurwa, jakim cudem przecież dostał, kurwa.
Dobra, skanuję.
Ej, widzieli. No właśnie. Jak coś, to macie kamery. Nie niszczcie kamer, pamiętajcie. Ja mam kamery. Już. Puls.
Four last stop standing.
No.
A.
Jeszcze został róg, który jest na celu. Wbijajcie. On
Secure the room. Protect the bio container.
Aha. <laughs> No tak, na celu jest.
powinien być na celu. Tu jest, macie go. Na schodach w bazie.
Stop securing the container.
Na schodach.
Dobra, daj mi go, mi to, nie, daj mi go, daj mi go. Aha.
Op 4
O,
Nie no,
neutralized.
ale ci
fajnie, fajnie, fajnie.
Successful.
Wypierdolcie go. Na razie.
Zaraz go zabijesz. No możemy go zaraz zabić.
Ja go chętnie zabiję za to, co mi teraz popie.
No to proszę bardzo, szmata w łeb i chuj.
Albo czekaj, ja się teraz chętnie pobawię.
Ale Zosię kurwa pizłem. Jak ja kurwa Zośkę pizłem. Nie Zośkę kurwa, kogo ja tak pizłem?
Aleksandra, Ele trzeba zabić, ha?
Ele.
Bo ona nie umie, i tak on nie umie strzelać. On laser używa, co za idiota.
Czego używa?
Laser na Eli, słuchasz? Laser i supresor. Tłumik, kurwa.
Wiesz co, akurat do mojej snajperki to się przydaje.
No tak, ale ten idiota nie umie grać.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Gdzie on jest? Gdzie Ela? Tu jest Ela.
<laughs> To się nie pierdoli z nimi.
No ja się kurwa z nim nie pierdolę. No niech tylko mnie spróbuje wyrzucić.
Nie ma wrzucania.
Op 4 drone has found the biohazard container.
Ja robię hacze.
Kurwa.
Zaznaczcie mi hacze, które są nad punktem i które nie są zabezpieczone.
Już ci zaznaczam.
Jeśli jakiekolwiek są.
Jest chyba jeden, wiesz. Czekaj, daj mi wejść w ogóle do pokoju.
No to jeden zabezpieczony.
Nad samym ogólnym pomieszczeniem nie ma, ale tutaj też nie ma.
Protect the biohazard container at all costs.
Nie ma w ogóle. W ogóle nie ma.
No to jest hatch, zabezpieczyłem jednego.
Aha, okej, nie widzę.
Teraz?
A.
No dobra, to
Prevent further access to the biohazard container.
No nie wierzę w to! Nienawidzę tej świetnicy. No co to?
Co?
Why?
OpFor is securing the biohazard container.
Co?
Co to kurwa było?
Friendly, last operator
Ja. Ten z Digla. Za idioci. Tak, tak!
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Report.
Dobra, panie, to bierzemy najbardziej wkurwiających operatorów.
Czyli Fuse'a i kogo jeszcze? Ej, dawaj, ja wezmę Finka, ty weźmiesz Fuse'a i weźmiesz krowę.
Masz Jackala? Masz, dobra. No. I dwie krowy. Dwie identyczne krowy.
O, dawaj, ej, dawaj, dobra. Aha, no tak, a tak, spoko. Przesrany. No to ja nie wiem, kim mam iść.
To bierz Caveirę ze szmatą.
Kawkę? Dobra, proszę bardzo. Czekaj, muszę kota zwalić.
Awiusa.
Dobra. Okej.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
O, jeszcze tutaj jesteśmy. Jeszcze 3 na 2. Znaczy 3 na 5. Brawo. Nie ma.
Może byś tak wcześniej zabrykadował trochę te ściany.
No ale ja teraz dronę niszczę.
A to nie jest drony.
Located the biohazard
Aha, zapomnij.
No jeden jest na
container.
Z drugiej strony weszło.
punkcie, jeden.
Dobra, ja chyba 3-4 drony już zniszczyłem.
10 seconds.
Powinno pisać, ile dronów jest zniszczonych.
5 seconds to insertion.
Bo to wkurzę czasami, jak nie wiesz. O Jezu, jaki log.
OpFor drone has located the biohazard container.
Jaki log. Reinforcuj to. Ruski.
Nie, Caveira nie. A dobra, tam już zastosowaliście. Dobra, forsuj, forsuj. Forsuj, nic nie powiedziałem. Miraż wezmę najlepiej.
<laughs>
Wyjdą, to się podpierdalają w maty.
Protect the biohazard container. Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Zranienie pod oknem.
Nie, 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 nie. Kubik, nie spieprz mi tego. O, o. O, typek spierdolił. Na szczęście nie zrobił. I ich trzech, dawaj, dam radę. Ty dasz dwóch, albo ja dam dwóch i... Nie umieraj!
They've ceased attempting to secure the container. Friendly, last operator standing.
Hibana, kurwa. Nie, patrz, podejdź.
Uch, co?
No, Aszka cię
All friendlies were eliminated.
Nie no, oni...
od dupy.
Gówno, patrz. Ja ją najfowałem.
Ale plecy.
Ale patrz, widać. Ale nie, no, ale ja ją najfowałem. Jo, chyba najfowałem.
Ale Hibana.
Aha, jeszcze Aszka, fajnie, brawo, brawo, Elite, Aszkę masz, super, co, super, masz pochwałę, bardzo mnie to obchodzi.